Cześć, witajcie w nowym vlogmasie. Pakuję właśnie miseczki króliczków z zawartością.
Oj. Ciekawe, czy będzie smutek, czy radość. Jak myślisz?
Myślę, że radość, że wracają na swoje śmieci, bo Rupert nie za bardzo, ale George już bardziej jest taki tutaj.
Myślisz? Słuchajcie, George już mi się zabierał za żaluzję. Wczoraj za tą, a dzisiaj za tą, co już jest na górze. O, cześć Michasia.
Także...
Cześć.
Ale Marek ma za to niecny plan, żeby króliczki zostawić razem w klatce w domu.
Tak, ja wam słuchajcie pokażę. O, tu już proszę, jedziemy na wczasy znowu.
Nie no, śmieci, torby, no.
Popatrzcie. Rupert się chowa za George'em, George go chroni, broni. Patrzcie, ta mina. George'unia. No co to, to, to? No co to, to, to? No co to, to? O. A Rupert, powiem wam, średnio wychodzi. Jakoś jest taki zbity. On się musi znowu przyzwyczaić. Mi się wydaje, że u niego to są, wiecie, te przejścia, które on przeżył. Dla niego taka zmiana to jest zawsze trauma, no ale sorry, musimy jakoś go przyzwyczaić, że to będzie jego nowy dom, nie? No więc on się musi do tego przyzwyczaić, czy chce, czy nie chce. Także panowie teraz przygotowują się do jazdy. A jeszcze dzisiaj będzie jedna nowość, mianowicie dzisiaj panowie pojadą, o sorry, w jednym transporterze. Tak, jeszcze nie jechali. Ale słuchajcie, tu się naprawdę ładnie zdogadują. W ogóle nie ma żadnych bijatyk, jest miło. Jak tam czysto? No w miarę czysto, powiem wam, nawet jest. George'uś, róbcie, dobra. A my idziemy do Marzeny. Właśnie znikła. O, słuchajcie, muszę wam pokazać, jaką z Michasią wczoraj zrobiliśmy dekorację świąteczną, wiecie. Marzena powyciągała różne rzeczy, przywiozła tu. No ale powiem wam, nie wiem, mnie się to podoba. No nie jest może szał, bo to stare jest, ale wykorzystane w 100%. Nie wiem, skąd to w ogóle jest. Skąd to jest. No dobra, aha, a tu jeszcze popatrzcie, do schowania czekają dyńki, duszki i takie inne klimaty.
A ja wam teraz coś pokażę, gdzie wylądowało moje krzesło, które pierwotnie było kupione do toaletki, do sypialni.
Ale to no nie jest do toaletki w końcu?
No, chyba już jednak tu zostanie. W łazience. <laughs> Marek przyniósł tutaj to krzesełeczko.
W sensie na przechowanie.
Na takie przechowanie, żeby sobie tu stało, bo tam, wiecie, zagracone jest wszystko. No ale okazuje się, że nam tu w sumie tak dosyć praktycznie i fajnie pasuje, ponieważ jak idziemy do kąpieli, no to nie ma gdzie tu zostawić na przykład, wiecie, piżamy, czy tam koszuli, szlafroka. No to rzucamy tutaj, wchodzimy, nawet ręcznik może tu być, chociaż zazwyczaj tu wieszamy.
Bardzo wygodne.
Wychodzimy, bierzemy, ubieramy się i cyk. Natomiast no, krzesełko jest fajne, bo to ja sobie takie wybrałam do mojej toaletki, ale pod względem takim, że ono jest w łazience praktyczne, to zawędrowało tutaj, dlatego że jest plastikowe w całości i Fajnie tutaj się sprawdzi też tak, że no nic mu się nie stanie, bo to można zawsze przetrzeć, jak będzie coś mokrego i nie ma problemu.
O tak wam pokażę.
To krzesełko akurat ja sobie wybrałam w takim kolorze, są różne kombinacje.
Ale dostępność jest kiepska, powiem wam.
Dostępność kiepska, bo chciałam inne, aczkolwiek to mi się bardzo podoba. No i teraz...
Bo ja ci powiem, ono na żywo lepiej wygląda niż na zdjęciach. Na zdjęciach wygląda tak bardzo to, znaczy, no topornie, to jest kwestia odbioru każdego, wiesz, osobno. Ale tu wygląda tak w miarę delikatnie, bo białe jest tylko, że tak powiem, ta pierwsza warstwa, a od spodu, nie wiem, może podnieść, to jest lekkie, ono jest przeźroczysta.
No ja pokażę wam, bo to jest leciutkie. Tak, i no...
I w miarę to jest stabilne, powiem ci.
Dosyć, dosyć, aczkolwiek obawiałam się tego, że jak się usiądę, no to mogę te biedne plastikowe nóżki połamać. Ale dało radę. Także zobaczymy teraz, czy kupię sobie do toaletki inne, czy takie samo, ale myślę, że chyba inne bym chciała. Marek, twoje okienko czeka.
Wiem, a ja słuchajcie, jak wczoraj szedłem ulicą z tym krzesłem ze starego mieszkania do auta, to ludzie myśleli, nie wczoraj, w piątek, to ludzie myśleli, że idę z anteną satelitarną. No bo to tak wygląda.
A no, włączyła.
W końcu wykupiłem abonament roczny, 209 zł za cały rok i macie dostęp do, nie wiem, tysięcy, milionów po prostu różnych obrazów.
Nie, milionów może nie.
No nie wiem, ale do bardzo dużej ilości obrazów i możecie mieć co godzinę inny obraz, codziennie inny obraz. Michaśka wybrała takiego jednorożca i powiem wam, że mnie się bardzo podoba taki kolor.
On jest bardzo energetyczny, tyle tam kolorów, tyle się dzieje.
Bo tu jest, słuchajcie, ogólnie tu w tej części jest tak smutno stonowanie, tak wiecie, no.
No dominują takie neutralne kolory.
Ja uważam, że taki fajny
Chociaż mogły być kolorowe krzesła.
mogły być, ale Marzenka nie chciała. Wy zresztą też pisaliście, że nie za bardzo pasują, więc takie zostały zakupione.
No to będą...
Aczkolwiek co do krzeseł też już są pewne uwagi po kilku dniach użytkowania. Wszystko fajne, powiem wam, ale jedyny mankament jest taki, że te oparcia, nie, że materiałowe, to wiedzieliśmy, ale że te oparcia są ciut za niskie, aby były takie, byłoby
Nie no, dwa. Tak. Ale o co?
Nie, mi pasują.
idealnie. To by pasują, a mnie nie do końca.
Ale znowu nie wiem, czy by wsunęły się pod blat stołu, wiesz, także...
No, powiem ci, tu jest tyle, nie? Miejsca. No więc teoretycznie tak dotąd by mogło być, no ale nie wiem.
A tu jeszcze jest dalsza część twojej wystawki takiej, którą widzowie pokazywali.
A tu jest na razie magazynek. To jest wszystko.
Dobra, no to teraz czas na Marka, uwaga.
Jaki to numerek?
No dzisiaj jest 5 grudnia, Marek.
O matko, na samym dole. A słuchajcie, jeszcze Michasia zrobiła dekorację, o.
O!
I tu jeszcze skarpetka wisi, aby ktoś nie wiedział.
Wow! No tak, to już widzieli w ostatnim vlogmasie.
Od wczoraj, od dziadka. Dobra, Michaśka, pomożesz mi?
No, ciekawe, ciekawe, czy tam się
No poczekaj, poczekaj.
Gdzie jest w ogóle...
dostaniecie.
Tam jest czapka, to...
Ja wyciągam... Ja to...
Marek specjalnie to tak poukładał.
Aha, tak robisz. A dobra, w sumie też racja.
Wiesz co, sam to tak poukładałeś, to nie narzekaj.
Wiem.
No.
Dobra.
Dobra, to ja słuchajcie, biorę piątkę.
Biorę piąteczkę.
Ja sobie, słuchajcie, jeszcze wezmę ten karton.
Pokaż, czy jest ciężka.
Nie.
Ciężka czy lekka, Michasia, jak oceniasz?
Lekka, pianki tam same będą.
Chodź.
Pianki same, tak?
Dobra.
Wiesz, co tam w ogóle jest?
Wiecie, co ostatnio było?
Nie wiem.
Ostatnio był portfel.
A to jest chyba tak już pudełko ala mikołajkowe. Uuu.
O, to będzie słuchajcie na...
No bo dzisiaj już jest piąty, nie?
Ja wiem, co może być.
No. Tak?
O.
O, Mikołaj się skrył.
No, słuchajcie, czapka Mikołaj. Nie! Nowa torebka, czy torba, jak to tam zwał. Ja mówię torebka, nie? Tak trochę dziwnie. No, ale słuchajcie, powiecie co? No piękna. Bo Michasia już mówiła, że ja mam, bo ja zawsze gadam, że ona ma jedną i tę samą ciągle nosi. A Michaśka mówi mi, a ty to już tą swoją nosisz od lat.
No to już w ogóle jest.
Ale nie, już tej twojej starej nie pokażemy, Marek, bo ona jest masakra.
Ale naprawdę ładna. Muszę ją...
A w ogóle czy ona ci zmieści, bo nie wie... Nie...
Nie, to jest ten sam rozmiar.
Myślisz?
Tylko nie wiem jak długość paska. Ale nie, to jest to dokładnie to samo, bo tu się to jest ten sam jakby...
No to zrób ten.
Ten sam model, tylko wiecie, w innym wydaniu materiałem.
No i nowiutka.
No i spoko.
Mierzymy.
Słuchajcie, ja bym sobie nie kupił sam, bo ja bym sobie powiedział tak, że materiałowa, że mi coś nie pasuje.
Tak? No jest materiałowa, no ale...
A jak jest kupiona, jest święty spokój i dziękuję.
<laughs>
Jest do...
Nie marudzisz, nie wybrzydzasz.
Nie. Ja słuchajcie, kupuję torbę już od roku.
No to okej. Tak?
Jak nie więcej.
No widać po tej twojej starej. Nie, no to spoko.
Ale tamta długo wytrzymała.
Bardzo długo. Chyba ile ją masz?
Słuchajcie,
3 lata?
niektórzy mi zarzucają, że ja dużo rzeczy kupuję, a to do końca nie jest prawda, ponieważ ja owszem kupuję, ja mam takie fazy, że kupuję coś, na przykład w jednym miesiącu potrafię kupić 3 pary butów, ale te buty są potem na 4 lata. I taka jest prawda. I torba też już miała chyba 3-4 lata.
No widzisz.
I teraz słuchajcie,
No,
Tak.
to jest dla was wiekopomna chwila, ponieważ ta torba może też na 4 lata będzie gościła, albo 3.
Michasia, widzisz ty. Ojej.
Idealnie, sznureczki piękne, kolorowe.
No to co? Jedno pudełko mniej.
Tak.
Tak, jedno pudełko mniej.
No to nam się zmniejsza już tutaj nasz kalendarzyk.
Jeszcze mogę sobie czapkę założyć.
No dzisiaj załóż z okazji przedmikołajkowej.
O, z Michaśką do zdjęcia.
Jutro ja otwieram. Proszę, tata z paskiem. <laughs> No, fajnie. A ja wam jeszcze tylko powiem a propos zakupów, ja to wolę kupować częściej i mniej. To znaczy jak ja sobie kupię, ja nie mam czegoś takiego, że 4 pary butów nagle za
Ja ostatnio bardzo rzadko coś kupiłam.
No ale ja sobie kupuję 4 pary i mówię ci 3-4 lata co najmniej.
jednym razem. A ja wolę sobie kupić jedną parę, a znowu za jakiś czas drugą.
Nie, słuchajcie, bo ja wychodzę z prostego założenia. Po pierwsze, to wychodzi taniej w perspektywie rozłożenia na czas, to jest raz, a dwa, ekologicznie.
Dobrze. Ale w tym jednym czasie musisz mieć większą gotówkę.
No ale jak nie kupujesz przez 4 lata, to sobie do skarboneczki albo do skarpety odkładasz.
A do tej skarpety odkłada.
O, tu to słuchajcie, wyszło na dobre auto odłożyć.
<laughs> O, ale same papierki. Dobra, to zbieramy się i jedziemy.
Też muszę przypakować.
No przypakuj się.
A co ze starą? Popatrzcie, co tu się dzieje.
Co, znowu rządzimy w kuchni? Właściwie ja. Dobra, co ja mam w tej misce? Jakbyście mogli to poczuć, to od razu byłaby dobra odpowiedź wasza.
Ale co, mogą poczuć.
Jest to klucha ciasto. Jak mogą poczuć przez kamerę?
No, wystarczy wejść na kanał Gotujemy, zobaczyć przepis i...
No i tak nie poczujecie, ale możecie...
Ale w domu poczułem, jak zrobią.
Ale tak, możecie wejść na kanał Gotujemy i tam robimy pierniczki z super przepisu, który dostałam od mojej byłej uczennicy. I no zobaczycie, czy mi wyszły, jak wyglądają, ale pięknie pachnie już wyrobione ciasto. Naprawdę. A jest tu kilka, może dwa składniki dosyć nietypowe, jeżeli chodzi o ciasto na piernik. Pierniczki, które będziemy robić. Ja już mam ciasto gotowe, także zapraszamy Was. Oczywiście wszystkie składniki po kolei, kroki, tam zobaczycie, co po kolei zrobić. Także nam zostało tylko wypiekanie. Muszę jeszcze skoczyć po blachę. No i później dekorowanie.
A masz papier?
Tak, mam papier, już przygotowałam się, bo wiedziałam, że pierniczki to na pewno będą w tym roku.
O, popatrzcie, tu jaki bałagan.
Także... A tu bałagan, bo wiecie, jak się gotuje, aczkolwiek powiem wam szczerze, Marek to dużo mi pomaga, bo on tak tu, wiecie, tu schowa, tu do zmywarki, tu wyrzuci skorupki z jajek, także no to jest bardzo ważna funkcja i że tak powiem, jakoś to wygląda, bo jak ja bym to sama robiła, to bym była tak, cała uciaplana w mące, no ale to też jest w sumie urok kuchni i gotowania, prawda?
Asystent planu.
Bo to nie jest tak sterylnie, wiecie, w kuchni.
Ja wiem, ale wiesz, ale coś innego kanał vlogowy, a coś innego...
Zawsze się człowiek czymś upaćka, ale ja wam pokażę, jak Marek wygląda. Marek, pokaż się, jedno ucho. <laughs>
Słuchajcie, dlatego dzisiaj słuchawki, ponieważ Marzena ma mikrofon.
A ja mam tak, tutaj zostałam w ogóle podpięta do czegoś, okablowana. Już wam pokażę, tutaj jeszcze mam takie cosi.
Dlatego mnie gorzej słychać. O, tyłeczek. <laughs>
Nie, no mam taki, wiecie, jakieś urządzonko, także wszystko jest, no.
Mnie na pewno gorzej słychać, ale chodzi o to, żeby Marzenę było ciągle słychać tak samo.
Aha, o to chodzi. Także jakby co, wpadajcie i potem piszcie mi o swoich przepisach na pierniczki też. Dobra, a ja wracam, bo ciasto czeka i zapachy też. Aha, blacha.
Myślałem, że pójdziesz do tej kuchenki mikrofalowej. <laughs>
Nie, bo czasami, wiecie, mogę się tu jeszcze pomylić, ale muszę wyciągnąć wszystko.
Ale to właśnie, jest chyba na połowie, nie? Na całym będziesz piekło? Nie ma sensu. Wypróbuj, Marzena się, słuchajcie, obawia takich rzeczy.
Ja się obawiam, tak.
Nie ma, spoczko. Dobra, to zostaje.
Tak? To zostaje, bo to mi dzieli na pół, tak?
Tak.
No dobra.
Słuchajcie, Marzena w ogóle nie była przekonana do tego typu piekarnika.
Ja wam powiem, ja się trochę boję nowości, troszeczkę się obawiam nowości, bo jak już coś mam wypróbowane i to znam, wiem, jak to funkcjonuje, działa, to jestem taka pewniejsza, pewna siebie. A tu jak już coś mam nowego, aha, jeszcze papier do pieczenia, zaraz.
A ja, słuchajcie, chodzę z tymi kratami, nie jak dobrze. O, ja je tu położę na nasz kalendarz. O, właśnie jak skończymy nagrywać, Jak gotujemy, to Marzena otwiera szósteczkę, a patrzcie na samym dole, pod choinką.
Mikołajki! Tak, dzisiaj Mikołajki. Zobaczymy, co tam będzie mikołajkowego. No, ciekawe, co tam u was Mikołaj, to mi piszcie. Starsi i młodsi, czy Mikołaj pocięty?
O, to jest pocięty czy... O, lubię taki, lubię.
Ja też lubię.
Słuchajcie, lubię pocięty dlatego, że jak się potem taki rwie przeważnie, a nie docina, to jest kiepska sprawa. Dobra, wracamy.
Dobra, blacha gotowa, to na razie.
Pierniki się już pieką, popatrzcie, pierwsza tura.
Pierwsza tura.
Marzena tutaj działa z kolejnymi. No, powiem ci.
Tak.
Ale mnie w ogóle nie
Ale wiecie, co wam powiem? Teraz wam powiem coś ekstra na temat tej maty. Pierwszy raz, ja nigdy nie miałam takiej maty do wałkowania. To jest też kwestia tego, że ciasto akurat jest tłuste na pewno.
Nie, to nie jest kwestia tego, ja uważam, to jest kwestia maty.
Ale bez grama mąki to wałkuję. Zobaczymy, jak będzie z ciastem na makaron, bo będę też niedługo robiła. Natomiast no, jest rewelacja. Rewelacja ta mata.
Bo nie trzeba podsypywać mąki.
Po pierwsze nie podsypuje mąki, a po drugie no, jest bardzo wygodna w użyciu. Wiecie, i jakby brudzi się tylko ta powierzchnia tej maty, a nie blat pod spodem.
Ale ona nawet brudna nie jest, znaczy tłusta jest na pewno.
Znaczy ona jest tłusta, ona nadaje się do mycia ewidentnie, ale no nie jest udziubana, także no powiem wam szczerze, że moje odkrycie to jest w kuchni.
Ja wiem, ale nie jest jakaś taka, wiesz, udziubana. Znaczy ja wam powiem, słuchajcie,
I żałuję, że wcześniej na to nie wpadłam, no.
Marzena ogólnie się obawia zawsze takich nowinek takich technicznych.
Ja tak, no mówiłam o tym, prawda, że ja to jestem taka jakaś...
Mata to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest piekarnik, bo tu akurat jest, słuchajcie, ten dual cook. I popatrzcie, dół jest chyba zimny, nawet widać, że para jest.
No chyba. <laughs>
A góra się piecze, on się w ogóle szybciej dużo nagrzał.
Tak, o tak, o to na pewno szybciej się nagrzał i no fajnie, że tylko tą jedną powierzchnię widać, że jest zimna, bo jest zaparowana ta dolna część.
Jest para. No wy tu, nie wiem, czy tu widzicie, o teraz, uwaga, teraz widzicie, popatrzcie, jak widać. No, także tu się działa, tu się działa. Ciekawe, będą smakowały.
No zobaczymy, zobaczymy, ocenisz.
Oczywiście. Wszystko ogarnięte, posprzątane, pierniczki ładnie tu wyglądają, za chwilę będę konsumował dalej. A
Tak, a ja widzę, że tu jakiś Mikołaj przyszedł chyba.
tak, słuchajcie, tu był Mikołaj.
Dzisiaj Mikołajki.
Popatrzcie, jakie prezenty.
No ale chwila, dla kogo są te prezenty?
Nie wiem, dla mnie na pewno nie, bo ja taki grzeczny nie byłem w tym roku.
Ja też nie byłam taka grzeczna.
No to zostaje Michasia i tyle.
No ale to musimy jej w takim razie to wziąć.
Zabierzemy. A teraz wygląda, że miała dwie aureola, bo jak myszka Miki.
Aha, <laughs> tak?
O, widzicie go? Stoi Mikołaj.
Czyli to jest sprawca całego dzisiejszego zamieszania mikołajkowego, ale tak naprawdę ja muszę zrobić nura Po to pudełko, które jest gdzieś tam ukryte.
No. To ja idę tu, słuchajcie, a Marzena tam będzie z tym działała.
Ale Marek, naprawdę nie mogłeś tego zrobić jakoś, wiesz, tak bardziej logicznie?
Tu kabelki muszę zabrać, widzicie? Takie cuda. Czemu logicznie?
No bo zobacz, ile zamieszania z tym jest teraz.
Jest wszystko. No ale patrz jak to idzie, patrz, patrz, patrz. No i myk, myk.
No, myk, myk, tak.
O, to możesz tam przełożyć. O, pięknie.
Dobra, ale zrobię wszystko, żeby się dostać do tej szóstki. Także spoczko.
A w szóstce co będzie? Płyn do mycia naczyń.
<laughs> Też się przy... Jakie lekkie!
Uuu.
Ostatnie moje pudełeczko było bardzo ciężkie, tam gdzie znalazłam świecę. Ale... No dobra, zobaczymy. Już tak się nie
To chodź sobie może na stolik z tym.
Tak?
No pewnie, coś już schylała.
Dobrze. Tak ty dbasz o moje kręgosłup. Dobra, jedziemy.
O, w piąteczce była świeca. Słuchajcie, bardzo ładnie pachnie.
Tak.
Naprawdę, rewelacyjnie.
Już ją... Mieliśmy okazję już ją wypróbować, prawda? Także przypadła nam do gustu i nawet Marek, wiecie, nie marudził, bo ja... A, Mikołaju, co ja tutaj widzę?
A ty podobno byłaś niegrzeczna?
Uhuhu.
<laughs> Tak mówiłem przed chwilą, wszyscy słyszeli.
Niemożliwe. Musiałam być w takim razie troszkę grzeczna, skoro... Ha, ha, ha!
A cóż tam?
Jaki fajny motyw!
Nie widać.
Gwiazdki!
O, teraz widzimy.
Widzicie?
No.
No śliczne! Wow, no to od razu muszę przymierzyć.
Ciekawe jak z długością, czy Mikołaj trafił.
No, jest gotowe.
I?
Ładnie, czekaj, bo nie mam akurat lustra w tym.
Masz, jest tam w sypialni.
No ale to za... O.
O nie, tego jeszcze nie było, słuchajcie, żeby się przyglądać w tym telewizorze.
Nie, ale jest okej długość, bardzo ładny, podoba mi się.
No to chyba takie ma być.
Tak, no to nie może być takie długie, bo to też i ta sama ozdoba jest dosyć no mała, ale tak proporcjonalnie no to no jest przy szyi bardziej. No bardzo ładnie, dziękuję Mikołaju.
Ale ja muszę jeszcze swoje okienko otworzyć.
A dlaczego?
No bo ja nie otwierałem od tego kalendarza już od kilku dni ładnych.
Aha!
Popatrzcie, a tu tyle słodyczy na mnie czeka. Można sobie przy adwencie. Szósteczka za chwilę. Słuchajcie, piąteczka. Gdzie jest piąteczka?
Nie otworzyłeś piątki jeszcze.
Jest. Nie, ale była otwarta. Ja wiem, kto tu zaglądał. Jest tu taki jeden.
Jakaś ciekawska dusza.
Dobra, i szósteczka. Uwaga, uwaga.
Tutaj.
Aha, matko, no to tu będzie Mikołaj.
Mikołaj musi być. A, no jest.
No. Także taki Mikołaj na Mikołajki.
No.
Mikołaj do Michasi już przywiózł prezenty z nowego mieszkania. Czekałem na nią. Marzena się tu widzę przygotowuje. George już w klatce, bo to za chwilę wychodzimy.
A George z okazji święta <laughs> Dnia Mikołaja, proszę!
Zobacz, nie.
O, on nie w humorze, bo zamknięty, no ale trudno, George, my idziemy za chwilę, więc króliczek musi być zamknięty, prezenty czekają, ale bardzo ładny worek, mi się podoba.
No tu masz, tu.
A tobie, Marzena?
Tak. Piękny. A ciekawe co w worku.
No jak to co, prezenty?
No ale jakie?
Słuchajcie, zawsze może być wągiel, kartofle, oszkrabiny, kapusta.
O szkrabiny. O, trochę to waży.
Ciężkie?
No, troszeczkę waży, ale ja nie zaglądam, bo ja już dostałam swój prezent.
A. Dzień dobry, no jak tam, Mikołaj?
Hello. Dzień dobry. Dobrze.
Jaki humorek dzisiaj, jak dopisuje.
Bo teraz przynajmniej w aucie był Mikołaj.
Gdzie w aucie?
No jechał.
Jechał?
Tak?
Żartujesz chyba, widziałeś go?
No?
A w szkole był?
No?
Tak? I co tam ciekawego przyniósł?
O, chyba
Jakąś piąteczkę?
Dobrze.
jakąś piątkę.
Czekoladę. Było kartkówki.
Nie? No to pięknie.
No, miał być z polskiego.
Ale patrz, jak on się dzisiaj spieszy.
A.
A ja wiem, co to już może być.
A co ma takie tempo, Marzena? Ale patrz, a ten...
Uuu, plecak.
Taki wakacyjny.
No, na wycieczki.
No?
Do szkoły trochę za mały byłby.
Tak.
Raczej.
Patrzcie, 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 jak ona grzebie. Jak ona grzebie. O, a tam wszystko popakowane.
Ojej.
No,
O, to ten
Porobio.
to taki worek kupuje.
Co?
To taki worek
Mikołaj się
Ja nie wiem,
kupuje.
napracował.
Mikołaj, on go nie kupił, on go przyniósł, to jest jego worek, słuchaj. Nie zaściema, nie?
No.
Ale patrz, patrz, jest takie nerwy.
To jest podekscytowanie, Marek.
Ale naprawdę, w takim humorze to i dawno po szkole nie widziałem.
Bo nie było kartkówki.
No, to Mikołajki mogłyby być codziennie.
Jasne.
Uuu, właśnie tak coś myślałam, że będzie coś do świeczek.
Cóż to? Bo to jest nowa faza Michasi, ona robi świeczki. My już zaczynamy w świeczkach po prostu zalegać.
Ale spokojnie, teraz jest czas prezentowy, to...
Ciągle... Tak, to wszyscy w rodzinie dostamy świeczki. A cóż to jest?
Uuu, jaka miska.
Jaki dzióbek. <laughs> Pokaż dzióbka.
Bajer.
To jest chyba taki ten, całusek.
No i koniec.
Nie no, jeszcze.
Jeszcze coś tam jest.
Tak.
Nie.
A co tam jest? A, no co to?
Żelki.
A, mikołajowe.
O.
Jeszcze coś jest.
Jeszcze coś.
Nie no, ten Mikołaj oszalał chyba.
Tak.
No jak to się tam zmieściło?
Wosk, wiedziałam.
Wosk?
Tak.
A no ja, bo świeczki to wosk musi być. No to wszystko jasne.
A no mi się...
Dziękuję.
Marzena, słuchajcie, otwiera paczkę od Mikołaja II, z Chin akurat.
No bo może coś będzie dla mnie?
A tu do mnie przyszły wreszcie, słuchajcie, moje ukochane te, jak się to nazywa?
Matki.
Szmatki do robota, ponieważ do tej pory trzeba było, wiecie, prać, suszyć i wszystko na szybkęsa. A teraz będzie można to kolekcjonować i... A co to przyszło w ogóle?
Nie wiem, jakiś styropian.
Słuchajcie, wiecie, że ja nie wiem. Nie, tu będzie coś szklanego.
Uważaj, coś w środku. Mhm.
Nie, to trzeba wyciągnąć, dajcie pomogę. Sprawdzimy, co tu przyszło. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam, co zamawiałem. Bo to już minęło tyle tygodni.
Ojej, ja tu jest więcej chyba patrzę.
W jednej?
No raz,
Ty, to od Mikołaja jak nic. 2, 3 i tam jest 4.
trzy, cztery. Ojej.
Co wyście zamówiły?
No, no, no.
Jakieś spinki. Ej, tam, tu są jeszcze dwie.
Może... Tak?
Nie, bo ja już wszystko swoje mam, co zamawiałam.
No wiecie, tyle tych prezentów, ale akurat na Mikołajki.
Trafiłam. I co dostałaś? Co przyszło?
Jak nie kupiłam...
A że dostałaś, czy zamówiłaś?
Nie no, zamówiłam, ale akurat ja to wykorzystuję. To są takie gumki recepturki. Akurat te są białe. No to znowu wystarczy na...
Rok.
Teraz taka spinka, to jest taka spinka do podniesienia sobie, znaczy podniesienia, no i takie spinki, to są takie wsówki, ale właściwie to się, czekaj, to są takie grzebyki.
Włosów.
No też do koka, wiesz, no to musisz mieć uczesanie odpowiednie, nie?
Kwiaty. Słuchajcie, a teraz tak, tu przyszło szklane i powiem wam, że ja nie wiem, czy ja takie coś zamawiałem.
Żeby... Tak, chyba zamawiałeś.
Nie, nie zamawiałeś. Chyba taki królik był.
Ostrożnie z tym, bo to wiesz. Ja takiego zamawiałem jelenia?
Zamawiałeś to.
Królik i miś był.
Mnie się wydaje, że tak.
Czy ja...
Królik i miś był przecież ten takie.
No właśnie, coś takiego kojarzę.
Tak, chyba zamawiałeś i tutaj na przykład klucze możesz sobie dać, albo jakieś właśnie tego typu, o wiesz, ozdoby.
Mhm. No powiem wam, że średnie, ponieważ to jest takie tępe, znaczy wiecie, takie szorstkie.
No to jest takie jakby, wiesz, no betonowo, ale ładnie to wygląda, podoba mi się.
Dobra. Tu.
A tu co?
Tu jakiś talerz.
To jest ten królik albo misiu.
Aha, to Marzena, słuchajcie, sobie zamówiła na toaletkę.
Tak?
Odpakuj delikatnie.
Ej, zaraz wam pokażę.
Ja też kupowałam.
Dobra, to tu położę, wiecie, bo to jest...
Ale nie wiem, czy jest w całości.
Nie, to trzeba dokręcić.
Ale ja też kupowałam.
Tak?
Ale bo tutaj coś...
A to może, że przyjdzie. No bo wiesz.
To jest dla Michasi, bo to jest króliczek.
Aha, czyli to jest wersja dla Michasi. Czy to trzeba przykleić dopiero?
A, i tutaj się przykleja.
No i pokaż go, jaki jest? Też taki tępy? Też taki szorstki, to jest taki gipsowy jakby.
Wow, ale fajnie wygląda. Patrzcie, jaki słodki. I tu możesz sobie dać jakieś pierdółki, swój telefon nawet.
Dobra, ja proponuję, słuchajcie, że mi to zawiezie na nowe mieszkanie, żeby to spakować z powrotem.
Tak. Ale ładne.
I tu, słuchajcie, przyszła kolejna taka figurka. A tu Marzena jeszcze popatrzcie, co kupiła.
Ale nie, to dla Marka kupiłam, tak mówię, na święta będzie miał taką.
No dzięki. My byśmy się tam w dwoje zmieścili.
Ale czekaj, 4XL, bo wiesz, jak czasami to jest właśnie z tymi numerami.
Wiem.
No ale dobra, i w ogóle 100% sztuczna.
Dobra. Marzena to rozpakuje.
To jest misiu chyba.
Nie, to jest jaguar.
Jaguar.
Pokaż.
Trzymaj go. Czy będzie też taki tępy? A czy szorstki jest? Co mam z tym tępym?
No, ten już jest inny. Jest dużo lżejszy w ogóle.
Inny?
Nie no, wykonanie ładne.
A coś tam tak... A nie, to tej pierwszej.
Nie, to moja bransoletka.
Aha. Ale to jest chyba jakaś żywica, to nie jest ten. Nie no, spoko wygląda. Biały.
Nawet ładnie się prezentuje, nie? Tak na tym.
To jest, słuchajcie, pod RTV-kę kupione. Oczywiście nie na tą porę roku, ale ładnie wygląda.
No, w miarę.
O, Marzena coś nie za bardzo.
Nie, ładnie, bo wiesz, no jak z bliska się tak przyjrzysz, to widzisz pewne szczególiki, ale...
Tak? Widać? Nie no, w miarę ładny odlew.
No, także...
A, że tu no łapa. No dobra, najwyżej.
Nie, ale ogólnie ładny, ładny.
No i co to wszystko?
Tylko trzeba go teraz dobrze zapakować, żeby się nie zniszczył.
I z powrotem tu pójdzie do tego.
Dobra, to pakujemy. I takie prezenty na nas jeszcze czekały, no.
To my, słuchajcie, teraz sprzątamy, ogarniamy mieszkanie. Po paczkach.
I żegnamy się, tak, z wami. Dziękujemy za oglądanie.
Moment.
Vlogmas kolejny dobiega końca. Widzieliście prezenty mikołajkowe.
A tych prezentów w tym roku było wyjątkowo dużo, jak się okazało, bo na całe szczęście paczki się zbiegły.
Dajcie łapkę w górę, dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogmasie.